Będziemy przechodzili fajny Escape the Prison. Miejmy nadzieję, że będzie lepszy niż ten ostatni, co z Iwem grałem.
Na mapie są porozmieszczane chipy i używa się ich do otwierania drzwi.
O.
O, tu się otwarło.
Kamil od razu wlazł.
Click on block to open the iron trapdoor. No.
Kliknij jeszcze.
Coś nie działa. Kurwa. Ej, zamknęli nas.
Otwórzcie to.
Ja znam drogę wyjścia, Iwo. Po prostu musisz shift trzymać przez bardzo długi czas. Aha.
<laughs>
Zjadło klucz. Krzysiu, znalazłem wyjście. Znalazłem wyjście z pierdla. Uciekamy. Tak jakby znalazłem, w sensie... No właśnie, tędy.
Ła.
Cześć. Ej, nie zgniataj mnie. Czekaj, podnieś tą platformę do góry i parkour zrób.
Bo to trzeba... Czekaj, czekaj, czekaj. Parkour? A, w tym sensie. To, to się chyba tak nie da.
Po lampie? Nie da się? Teraz ja, teraz ja.
Dobra, spierdoliłem, elo.
No to do chuja. Elo, żelo. <laughs> O, ty, parkour. A mogę coś? Przesunąłem coś.
O, tu coś się otwarło, Iwo.
O, przesunąłem to.
Oj, zgniotło mnie.
No kurwa, ale wy mi...
A to jest chleb w środku.
Ty, ty, ty żeś to kliknął, Krzysiu.
Nie.
A to jest przycisk. Nie. Dobra, nara.
Wypuśćcie mnie z tego pierdla.
Dobra, jebać Kamila.
Gdzie tu był przycisk?
Spierdolino! <laughs> Wypierdalaj, kurwa! Tu się da grać jakoś.
Nie wiem, jak wyjść. Ale piłki nie ma. Chyba że jestem piłką.
Jesteś gruby po prostu. Guard chipa potrzebujemy tam na dół. Ktoś znalazł jakiegoś? No Mati! No sam sobie to kurwa zrobiłeś. Chodź, kliknę ci przycisk chociaż.
Ale co jest? Wróciłem tu, gdzie byliśmy.
Masz.
Tu można zeskoczyć. Nie, no ja pierdolę. Krzysiu mnie wyjebał na jakiś dziedziniec. Jak ja wychodzę zaraz stąd?
Kamil!
Tu już jest koniec mapy. Już, już, Krzysiu. Pa.
Kurwa.
Nie potrzebuję twoich głupich drzwi.
Ka- Kamil tam jest.
No jestem. Po prostu trzeba iść naokoło. Prawie mi się udało. Ale zaraz, dokąd tak właściwie ten parkour prowadzi? On nie ma sensu najmniejszego. Mam chleb, chłopaki, i lornetkę. Chcecie ze mną posłuchać? No i czemu żeś mnie zrzucił?
Się spierdolił.
Czemu to zrobiłeś?
Co się kurwa otwierało?
No tutaj, no, no byłeś nad tym guzikiem.
Tam, nie, nie, nie. O, o, tu, tu i na dole pod sobą masz.
To co? To czarne.
No,
Dziękuję.
Nie no, bez jaj.
Kamilowi też otwórz. Kamil, Kamil, łap mnie.
Okej.
Dobra, kurwa.
Okay. E, chleba.
Wiesz co, prościej jest, jak sobie to weźmiesz i po prostu...
Open.
Ale to Krzysiu otworzy.
Tu przycisk widzę, przycisk widzę, Kamil. Odsuń się.
Tu też jest. O, właśnie go klikłem.
O!
Ten. Wyrośniemy drzewo na dziedzińcu.
A za tym obrazem coś jest? Tak, za tym obrazem też coś jest, jest puste. Da się tam skoczyć jakoś?
Może da się coś tam wrzucić. Go vegan.
A da się tędy skoczyć?
A life without meat is a life without guilt. Dobra, nie wiem, rzucę tam chleb. Chleba tam trzeba.
Może mam głowę.
Chleba tam trzeba wrzucić. Mówię wam.
No zajebiście, Kamil, dzięki, dzięki.
Proszę.
Nie, nie widzę stąd. Coś to się stanie. A tu?
Kamil, bo dostaniesz cementem.
<laughs> Chłopco lornetą tam skanuje.
Sewer Dweller.
Za dużo tu tych przycisków.
Co wy w więzieniu robicie?
Jesteś super.
Okazało się, że ona wcale nie miała osiemnastu lat.
I...
Tylko dziewięćdziesiąt.
Gdzie idziemy, chłopaki? Ej, mam... Ej, wiem, jak się wydostać z tego więzienia. Znajdujecie plastikową łyżkę, co nie?
No i wsadzam cię w wody. Jak ty tam wlazłeś w ogóle? Aha, tamtędy.
Tutaj zrobiłem takiego parkura. Wiedziałem. Po co ja w ogóle... No, tu jest jakiś ten... O, drzwi otwarłem komuś na górze.
Wróciłem się tu, what the fuck?
Chuj mnie strzeli.
Radio Bay. Found in the office.
O, patrz, gdzie oni są. Macie gdzieś tu drzwi do tego?
Tak. Ale nie możemy ich otworzyć.
Krzysiu?
Tu jest przycisk chyba, Krzysiu, patrz, pod tą biblioteczką. Tylko trzeba jakoś tą... Klikłeś?
Ta.
Make the match.
Nie stało.
Press the button. Tu też jest przycisk. O! Hmm. A żeś się zjebał. A czekaj, zaraz cię tam wpuszczę na górę, bo tu są takie ten...
Ja otworzyłem tą furtkę, ja tam byłem.
Jakie?
Wiesz co, najlepiej by było, jakby ktoś tam był w tym
Byłeś...
Nie, nie ma hasła.
miejscu.
Za tą furtką byłem.
Dwa by się dostał, a ktoś kliknął to.
Byłeś za furtką, ale tu w tym budynku nie byłeś, bo ja tu otwarłem... Gdzie ty żeś wyskoczył?
Za tobą jestem.
A, dobra.
<laughs> Gdzie ja jestem?
Ej, ale wejść do więzienia to bardzo łatwo się wchodzi.
Boże, jakie to jest kurwa nieczytelne wszystko.
Ej, ja jestem zachwycony, że udało nam się chociaż z celi wyjść, nie?
My jesteśmy wolni chłopacy ogólnie.
Ja też.
Bo kobiety się... No jest co?
Tylko Kamil został w więzieniu?
Tak.
No ty.